Który z wymienionych objawów może świadczyć o niesprawności sprężarki powietrza układu hamulcowego w autobusie? A. W czasie hamowania słychać syk powietrza w siłowniku przeponowym. B. Obniżone ciśnienie w układzie pneumatycznym. C. Nagły wzrost ciśnienia w układzie hamulcowym.
Do podstawowych zadań dla kierowcy jest obserwacja tego, co się dzieje i wskaźników na desce rozdzielczej naszego pojazdu. I jeśli coś będzie nam się działo w, z naszym pojazdem w układzie hamulcowym, będziemy mieli na naszych manometrach takie informacje, które odczytamy o obniżonym ciśnieniu w układzie pneumatycznym, tak? Czyli jeśli nam spadnie te ciśnienie poniżej sześciu barów, będziemy to widzieli na desce rozdzielczej, to będzie świadczyło o uszkodzeniu chociażby sprężarki, tak? Powietrza, które, które ma za zadanie nabić nam właśnie tego powietrza sprężonego do układu hamulcowego. Prawidłowa odpowiedź będzie odpowiedzią B.